Witajcie na kanale Sims U K, jestem DepresyjnaPanda, a to jest kolejny odcinek z wyzwania bezdomnej. Tak, wiem, już trochę nie bezdomny, ale nazwa wyzwania została. Chyba że macie inne propozycje co do nazwy. Wiecie, przyjmę wszystko. I tak, yy... widzę, że jesteś głodna. Tak. A tam ktoś, tam ktoś, yy, taki ćwiergolą tutaj w Simsach. Dobra, ty sobie zjedz naleśniczki. Nasz Gru tutaj sobie leży, ale jest głodny. Gru, podejdź sobie tutaj i zjedz sobie z miski. Jej, jak się przyciąga! Ale słodko. O, on ogólnie jest słodki. Ten koteł. Dobra, ona sobie tutaj robi naleśniki. I sobie rób. Chcesz się wybrać na festiwal lata. W sumie, czemu nie? E, tam sobie pozbierasz kwiaty. I, i w ogóle. Więc dobra. Smaż sobie smaż. Na czwóreczkę. Jaka jakość? Normalna. No i dobrze. A, ty, Bachor. A mógłbyś wziąć tą... Przestań się drzeć.
Mm.
Dobra, tutaj wyrzucimy. Słuchajcie, ja do tego, do tego nagrania podejmuję się drugi raz. Bo już tutaj raz nagrałem. Znaczy już nagrywałem raz. Yy, wyzwanie. Ale się zepsuło. I no. Znaczy zepsuło. Nie tyle co nagranie się zepsuło, a... A gra się zbagowała. Yy, po prostu nagle nic się nie ruszało. Rusza, ruszał się Plumbob i wyłączyłem nagranie, żeby poczekać. I bodajże czekałem
Chavi. Ursuluftima. Gusta.
z dwadzieścia minut, dobre, żeby to się ogarnęło.
Aww.
I się nie ogarnęło. Więc stwierdziłem, że dobra, kit z tym, wyłączam nagranie i podejmuję się jeszcze raz.
Demaj.
Wyłączam też grę totalnie, więc zaczynam od początku. Nic tam stamtąd nie zebrałem.
Mm-hmm.
No i dobra, ty tutaj się jeszcze z kotełem pobaw, bo kotełowi spadły kontakty. O, pobaw się tak, żeby mu te kontakty...
Charba? Chichiputusa?
Mów jeszcze raz.
Indobaki? Buki. Uh, uh, hmm.
Oh. Ew.
Dobra. I zabawa baw się.
Oh.
Nie wiem skąd się stać na laserek, ale dobra. Ech, właśnie. Możecie mi już wysyłać prezenty, bo już od tego odcinka mam podłączony Simpage, więc spokojnie możecie mi wysyłać prezenty, które będę otwierał na odcinkach, więc mogą tam być jakieś, wiecie, specjalne pozdrowienia i te sprawy.
Um.
I pierwszym oczywiście pięciu osobom odeślę prezent.
Chomade. Huh?
No, dobra. Już tutaj się nie baw,
Carla!
bo Gru ma tutaj już na, na fulla i sobie niech podrapie. A ty? No i coś się z grą dzieje. Idź, skorzystaj i weź prysznic. Chcesz odwiedzić Chiny. Yy, tak średnio bym powiedział, żeby możesz. Bo nie masz pieniędzy. W ogóle. No to grill jest coś, to sobie się zastanawiam, co to te czerwone tam. Pomidor. Pomidora nie chcę. Chcę kwiatki. Chcę zbierać kwiatki, bo na kwiatkach jest naj... Stylish. Na kwiatkach jest najwięcej do zebrania. W sumie stokrotek nie powinienem zbierać, bo stokrotki... Stokrotki dają najmniej. <laughs> Bo oni dają chyba po piętnaście. Znaczy, wiadomo, dobre i piętnaście, nie? Ale... Len trwał. O, to jest ta Gaillardia. W sumie będziesz mogła sobie pograć w rzucanie podkowami. Dobra. Przyspieszmy na czwórkę, bo tutaj jest możliwość na czwórkę. I proszę, tu są jeszcze taki, taki, azalia kolejna. I stokrotka. Jest stokrotka, dobra. I tak, teraz gdzie jest rzucenie podkowami? Nie ma. I no serio, gdzie jest rzucenie podkowami? Bo ona tutaj zachciała. Czyli to tu powinno być. A tego tutaj nie ma. Czyli sobie nie porzucasz podkowami. Chyba nie, chyba że gdzieś to jest skitrane tak bardzo. Ale wątpię, żeby było. No właśnie. W krzakach nie ma.
Nie ma. Nie no. Nie wiem, skąd ci się ubzdurało, że w ogóle tutaj są podkowy. Ej, no naprawdę. Skąd jej się to ubzdurało? Nie ma nigdzie podkowy. Więc nie wiem, ty masz jakieś urojenia, Awa. Mm. Tu masz to, a to nie są podkowy. Dobra, kit z tym. Yy, posprzedawajmy kwiatki. Dobra, to, czekaj. To ty sobie, nie wiem. O, chodź. Weź udział. I szybko tam biegnij. czterysta. trzysta siedemdziesiąt pięć. O, całe trzydzieści. Pff, dwadzieścia aż. To chyba len jest nawet tań, droższy, tańszy od stokrotki. Z tego, co mi się wydaje oczywiście. Porozpiło się troszeczkę kwiatków, ale ja się czaję tutaj gdzieś na kosmosa. Na Kosmo, bo Kosmo jest najdroższy. Ale nie ma. No to cóż, Kosmo, nie sprzedałeś się jeszcze. Priscilla. Jest taka piosenka do... do tego. Do Wiedźmina. Bo ogólnie gram w Wiedźmina i gram ogólnie w różne gry. Nie tylko Simsy, <laughs> więc... A to, że nagrywam Simsy, to już... Że tylko Simsy nagrywam, to już wiecie. Inna historia. Znaczy historia. Po prostu mam taki kanał, nie? I, i stronę, więc no. Że to by się, by się przydało odwiedzić... O, jest Artemis. To Awa sobie pójdzie odwiedzić Artemisa. Jak oczywiście wygra. Już przegrałaś. To nawet nie ten. O, chyba że... Wróć, poczekaj, bo tutaj jest Gailardia. To może gdzieś i Kosmo. E, tu nie ma. I tu też nie ma. O nie. Ale jest Gailardia. A to też jest dość drogi kwiat, bo jest za czterysta. Jaja wy sobie robicie. No on przed chwilą tu jeszcze był. Jak tak szybko? No.
To są fake taksówki. Tak, to są fejkowe taksówki. A ta, ta nie jest fejkowa. Jest! Ej, serio? On prowadzi taksówkę. On serio prowadzi taksówkę. Nie mogę, no. <laughs> Nie mogę. Nie, to niemożliwe. Nie. Nie, tak to on... Aha. Nie zrobiłem wcale zdjęcia. Nie, nie, nie. A i zniknął. Aha. Fajnie. Może przyszedł do domu. Nie ma go. Gdzie on no może być? No bo musiałem tego kwiata pobiec, podnieść, no. Mm. A tu masz śmieci, ale nie, bo <laughs> brudna by go. Nie. Poszukajmy kwiatów. Tu gdzieś kwiaty też tak rosną, nie tylko w tym parku. E, tym, tym, no. W tym, tym e, festiwalowym. O tak, od początku wiedziałem, co powiedzieć. O, no, jasne. Dobra, to ty gdzieś możesz, no, pójść sobie. Już myślałem, że to ta taksówka, nie? Wiesz co? Chodź sobie na siłownię. Albo tu, do karaoke mistrza Miecia. Karaoke mistrza Kreweci, jak kiedyś tam powiedzieliśmy na jakimś live'ie bodajże.
Uh-huh. Oh. Oh. Mm-hmm. Uh-huh.
Dobra, już, a...
Oh. Uh-huh. Uh-huh.
No halo, już, już, już.
But
No i prawidłowo. No, ale miałeś zejść. Dlaczego ci simowie są tacy tak nieposłuszni? O. Dopiero teraz. O, dostaliśmy karnety. Aż pięć! Wow. Zaraz znajdę kosmosa i, i będę krzyczał, żeby wróciła, nie?
Gubjawa.
Nie ma. Mm. Jestem oburzony brakiem kosmosów. Kosmo, dlaczego? Wytłumacz się. Tłumacz się teraz już. Migiem. Ktoś do ciebie dzwoni, mimo że jesteś biedna i nie masz komórki. Mm. Gdzie jest odbierz? Odbierz telefon. Jest. Paul B. Nie.
Hubdiskabuvi, no Narby.
Norbi.
Boskanov.
Ja y, nie mogłem znaleźć przycisków na klawiaturze. Kurde. Gdzie on może być? Może tu gdzieś...
Yeah, Flib.
Bo on tu gdzieś, tu gdzieś zniknął. Przy tym... Policja, tutaj ludzie wybiegają. Źle się dzieje. Mm. O, jest jakiś występ. Oglądaj sobie występ w takim razie. W tym czasie poszukam Artemisa. Znaczy, nie. Ej, no autentycznie on zniknął. Tak po prostu. Przed tym, nie? No i mm, nadal go nie ma w domu? No przepraszam bardzo, ale jak to jest możliwe? Czekajcie. Eee... Uczyń aktywnym. E, no może nie, bo coś zepsuję. Dobra. Dobra, no już, już. O, mm, mm, myślałem, że to on. Muszę zapamiętać, że jak taksówka wolno jedzie i skręca w różnych dziwnych miejscach i staje bez powodu na długi czas, to, że to jest fake taxi. I że ten... I że one są z Master Controllera. Muszę sobie to zapamiętać.
Ale nadal czekam. Mm. Simsy mnie nienawidzą. Naprawdę, Simsy mnie nienawidzą, no. Dobra, a teraz chodź, wyjdź sobie tutaj. Tu powinien być gdzieś śmietnik. Ale nie ma. No oczywiście. Bo po co? Ale tu będzie. Oczywiście jest. Zanurkuj. Tu też zanurkuj. Jak ty to... Aha, bo... O! Ten samochód ukradliśmy wcześniej, znaczy poprzedniej, poprzednim podejściu do nagrania.
Oh.
O, krewecia! Eee, to on ubrał. Krewetka, jak żeś to wytłumaczysz? Krewetka, w ogóle paparazzi się wokół, wokół niego kręcą. Krewetka taki sławny, wow, wow. Dobra, co tam wyciągnęłaś? Etażerkę. Aha. I biedronkę. No, biedronkę to można znaleźć w śmieciach, ale etażerkę? No, <laughs> średnio. Dobra, o, może ten wrócił do domu. Tak, jest. Nie szukaj w śmietniku, bo zaraz znowu nie będzie go. No jesteś już i tak usyfiona nieźle. Biegnij! Masz w miarę szybki samochód. Jest! Tak, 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 tak.
Sweza! <laughs> Was.
Daliśmy radę.
Glarv. Niza. Middle.
O, proszę!
Kenzu Bazanuki. Mezel Lestoni.
Nivenroar.
Bloko.
Sabu Rebu.
Kasemdieva.
Na razie nic nie powiedział o tym, że ona śmierdzi. To jest dobrze. Nie no, najpierw się zaprzyjaźnij. Poproszę o założenie zespołu. Nie, może nie. Narzekanie Sima Javet. Dobra, gadajcie sobie o kotach.
Sparly a donka. Is it? Uh.
Co tu się błyszczy? O Boże, to koń. A się przestraszyłem. A się przestraszyłem.
Dobra.
Una una.
Przyjazne.
Mergachazo.
Evlaglau.
O, ho, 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 ho.
Mmm.
Ho, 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 ho.
Ebaji. De Webno Kashab.
No nieźle.
Vazno Bizaj Winago.
Farzak. Uh, Welki Benzi Chibna.
<laughs>
<laughs> Luby. <laughs> Darsna.
Mm, flirtuj.
Well?
<laughs>
Kinda Garda.
Deep Blogan
Eh.
Aha.
height. <laughs>
Arg.
Pochwal dom.
Heligimja. Flame Total.
Mów o szkole artystycznej.
Derglava. Nizak.
Ugh.
Uh,
Aha. Pogawędka.
Hardikanaskita. Zarla. Gwevno Bodevniaga. Quosi.
Luz, bo to też daje dużo do tego.
Telling. Well.
Torby Gretz.
O, piątka.
Asti Pohamdewal Avdalo.
I co jeszcze?
Blorky.
Przeproś, na pewno.
Wakta. Mugla. Lakti. Ah. Enough.
Może nie zapraszać do siebie?
Uh, Brasnovala Distawaliga.
Zapytaj o uczelnię.
<laughs>
<laughs>
Chilarna?
Plaza Daga.
Ah. Devzaj.
Is some way.
Mm-hmm.
Sova.
<laughs>
Arna Nikaya Janzo.
Oh, uh-huh.
Laderna Viv. Benuefna? Malevna.
Przepraszam, ale musiałem, musiałem odpisać. God, Godera.
<laughs>
Przyjazne, poznaj. Ale sporo mają już tego.
Fliesel. Stemgla. Zagemdaka. Ifdazo. Wazov. Zagamov.
Mm.
Empty Doshti Pop.
Uh-huh.
Ende Valawa.
Jemdi. Zigla.
Pogawędka.
Zaj. Malekta. Enza Kabadubi. Left.
Mm.
San. Eastabo.
Jest był.
Balawala.
Dobra, przyspieszmy troszeczkę.
Shanda.
Ebsto Pala.
Sobie tam pogadajcie sami.
Zibeb.
Egla.
Desgolovni.
Dazu Bazabu Wazadine.
Targlub. Quasin Deblip.
Hebuwaza.
Specjalne właśnie, bo to jest... Aha, przyjacielskie jest tylko
Da.
Work.
poznaj.
Yeli Chwasa.
No dobra, no to poznaj.
Uh-huh.
Keen.
Jeszcze raz.
Manal. Azamov. Mozigli. <laughs> Zado.
Czemu nie?
Mesoglass. Asna.
Arglo. Devabla Zidwa.
Dobra, przyspieszcie to.
Wajdu Suba.
Ebtakutana. Zaluvtika.
Uh-huh.
Oh, <laughs> Tanashimda.
<sighs> Aha, no dobra. Właśnie, bo się nie patrzę na jej potrzeby. Zapomniałem. <laughs> Dobra. A już jest pierwsza. Więc uważam, że to czas. Dobrze, jesteśmy z powrotem już tutaj. I przed chwilą mówiłem, że można by już tutaj kogoś okraść. Najpierw otwórzmy garaż. Całe szczęście Simsy na to pozwalają. Nie, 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 ty, ty, ty głupia jesteś! Nie. Nie. O! On tam stoi. On tam stoi. Reset. Sim. Awa. Scott. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Jest, dobra. Przetrep. O, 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 uff. Dobra. <laughs> O, dobra. Chodź, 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 chodź. Z tego co pamiętam, oni mają jakieś... Oni mają jakieś auto. Takie fajne. Dobra. Już jedziesz, tak? Tyn, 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 tyn. Dobra, otwórz się. Znaczy, zadzwoń. Halo, otwórz ktoś. O, idzie.
So so.
Tu ktoś się, ej, no ktoś się im zakrada. Halo, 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 halo. Co się stało? Jak to? Jakiego oskarżenia? Przepraszam bardzo. Żadne oskarżenie. O! O, będziemy bogaci! O ja cię, będziemy bogaci. No teraz lampę zwiniesz, no wiesz ty co. Dobra, zwiń coś jeszcze raz.
Hmm.
No i proszę, słuchajcie, jesteśmy bogaci. Uciekaj, szybko, szybko, uciekaj, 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 uciekaj. Dobrze, że nie odjechałaś tamtym samochodem, bo to by był dopiero fail, nie?
Dobra. I teraz. To za sto dwadzieścia pięć, Biedronka za siedem. O, a, a, ile? Ej, stać już nas na dom! Ej, słuchajcie, stać nas na nowy dom! Ej, to czekajcie! Ej, bo ja się nie spodziewałem, że się przeprowadzimy. To nie. Albo dobra. Ej, nie wiem, czy się przeprowadzać, czy się nie przeprowadzać. Dobra, spakuję wszystkie z-, z-, rzeczy dla kota. I się tam przeprowadzimy. To, to, to nie jest dla kota, więc to zostawmy. Eee, ej, no nie spodziewałem się już przeprowadzki. Nie, motyla też zostawmy. Co jeszcze? Dobra, słuchajcie, przeprowadzamy się. A tę parcelę potem zniweluję. No to dobra, to się przeprowadzamy, bo tutaj nie ma... Tu nie ma ekranów ładowania. Więc dobra. E, gdzie? Co ja klikam? E, zaraz napełnisz, zaraz... W ogóle te pragnienie z obejrzeniem takiego koka... E, koka. E, konia jest śmieszne. Dobra. E, Biuro Nieruchomości i Podróży, przeprowadź się w obrębie tego otoczenia. Stop! Nie, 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 nie. Nie, bo tam jest Ama, przecież z krewetką. To nie. Dobra, to słuchajcie. To to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dzisiejszy odcinek jest taki krótki. Ja wam, poczekajcie, nie wiem, ile dokładnie nagrywamy. Teraz nagrywam pięć minut od przerwy, a poprzednio nagrywałem dwadzieścia dwa. To tak, to już kończymy. Tak więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku, nie wiem jeszcze kiedy, prawdopodobnie odcinki będą teraz co ciągle w środy. Dzisiaj jest środa, tak? Tak, jest środa. <laughs> To odcinki prawdopodobnie teraz będą zawsze w środy, w poniedziałki będą zawsze, będzie zawsze wdowiec, a w piątki zawsze jakiś kas. Więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Na razie i cześć!